Cześć, siemanko ludziska, z tej strony ja Gumball i dzisiaj sobie zobaczymy, kto jest lepszy, czy Colt Bandit, czy czy Rico. No to zapraszam do oglądania. Pierwsza konkurencja to zabijanie to zabijanie robotów. Oj, czekajcie. Okej, no to najpierw zobaczymy, jak sobie Rico poradzi na nagrodzie. Przepraszam za tamto terolek. Okej, na razie trudno się nie celuje. Obydwóch mam na siódmym. Znaczy na ósmym mam obydwóch. Chyba. Dobra, tutaj nawet tam dobrze idzie. Chyba będzie win. Kurde. Win, mój pierwszy, mój nie pierwszy, ale win Rico. Dobra, jest kill. Nie. Nie będzie drugiego killa. Zabiła mnie. No chyba będzie win. O nie. O nie. O nie. Jestem zbyt dobry na... No Rico, ale jestem taki przeciętny. To... A jakieś tam killa mi wchodzi... Wchodzą, ale... Dobra, nieźle mi chodzi. Dobra, chyba nie będzie, będzie win w odcinku. Dobra, jest win. Plus osiem. Ok, no to teraz zobaczymy, jak pójdzie Coltowi.
Albo czekaj. Dobra, to była taka rozgrzewka, teraz, teraz zobaczymy, kto jest lepszy, Rico czy Colt. Okej, najpierw najpierw niszczenie. Najpierw, najpierw ulta nazbieramy sobie. I najpierw najpierw niszczenie y, robotów na ulta. Okej. No to... O Jezus, zapomniałem liczyć czasu. Jezus! O Jezu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem sekund to zajęło. Rico dobrze ci poszło. No to teraz zobaczymy, jak Coltowi pójdzie. Przepraszam, że to Rico nie ma żadnego skina, ale on ma, ma strasznie drogie skiny. A i tak skiny nie zadają. Okej, no to trzy, dwa, jeden, go. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć sekund. No to wygrywa Colt. Plus jeden dla Colta. No to teraz, no, zaczniemy teraz od Colta. Yy, no to teraz kto dłużej wytrzyma, kto dłużej, kogo pierwszego zabije. Czekajcie, się podleczę na całkiem. Dobra, na trzy. Raz, dwa, trzy, go. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem strzałów. No to teraz zobaczymy, na ile Rico z, z, zniszczy. Jezus Maria. Dobra, cztery tysiące. O kurde, chyba Rico wygra. Bo Rico ma trzy tysiące. Nie. Chyba Rico przegra. Okej, no to sprawdzam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć strzałów. O jeden mniej. No dobra, no to dwa zero dla, dla Colta. Okej, no to teraz. Ym, czy Colt trudny zdobycia? Bardzo rzadki.
A dalej pucharów. No to chyba łatwiej. I teraz sprawdzimy według rzadkości. Najmniej rangi, poziom mocy według rzadkości. To większą rzadkość ma Rico. No to punkt dla Rico. No to punkt dla Rico. No to jest, czyli jest trzy zero, dwa jeden. No to wygrywa Colt. Najlepszym pistolem jest Colt. A, i tak przy okazji zapraszam do mojego klubu. Mam go z moim przyjacielem, którego serdecznie pozdrawiam, Mary Bambusa. Bambus Star. Dobrze. Do zobaczenia i cześć.